Uwaga! Epickie intro zostanie wyświetlone po 15 sekundach przed obejrzeniem. Zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy epicki filmik niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Tudzież to jest tak. Dla bezpieczeństwa stosuj ostrożnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Istnieje również skrócona wersja po polsku. Przed zjedzeniem ulotki dołączonej do opakowania zapoznaj się z lekarzem lub farmaceutą.
Prawda? O, tak, tak, proszę pana, tu co, proszę pana, husaria, hurra, Polacy! <laughs>
Dzień dobry. Mam do was pytanie. Czy kiedykolwiek się zastanawialiście, dlaczego nauczanie jest nam narzucane przez państwo? Dlaczego jest obowiązek edukacji i takie tam? Po co są nauczyciele w czasach internetu, gdzie można się wszystkiego nauczyć? Dlaczego uczniowie nie mają wyboru i muszą się uczyć z nauczycielami, a nie sami? Dlaczego nie mają wyboru? A powiem wam. Nadmiarowe zatrudnianie ludzi na stanowiskach, które są niepotrzebne, jest sposobem naszego cudownego rządu na walkę z bezrobociem. Jest to takie nadużycie, że na szkołę z 50 uczniami przypada 10 nauczycieli. To jest czysta patologia. Powiem wam tyle. Gdyby szkolnictwo było prywatne i dobrowolne, to by nikt tam na siłę nie chodził. Wyobraźcie sobie świat, w którym przez 1/4 życia zamiast uczenia się na pałę budowy komórki, czy tego, co w panu Tadeuszu było na stole obiadowym, to byście zajmowali się swoimi pasjami. Byście się uczyli rzeczy tylko i jedynie, kiedy zachodzi taka potrzeba, a nie, że podstawa programowa tak każe. Moim rozwiązaniem na problem ze szkolnictwem jest prywatyzacja całego tego sektora oraz przywrócenie dobrowolnej edukacji. Prywatne szkoły by ze sobą konkurowały i by zapewniały naprawdę dobre warunki dla uczniów, którzy rzeczywiście chcą się uczyć z nauczycielami. Poza tym na dokładkę bym wprowadził prawo, które uniemożliwia pracodawcom zatrudnianie ludzi ze względu na papierek. Pracodawca wtedy by musiał przeprowadzać <clears throat> rzetelne testy na to, czy dana osoba się na stanowisko dane nadaje.
Ludzie są wielce zaskoczeni. Dlaczego tak wielu uczniów choruje na depresję? Jest to aż 20%. To wam powiem. Wcale to dobrze nie wpływa na psychikę dziecka, gdy jest odpytywany przed 30-osobową klasą na temat tego, co było na stole w panu Tadeuszu. I gdy żyje w ciągłym stresie, bojąc się, czy czasami ten terrorysta w spódnicy nie weźmie go do tablicy, żeby wypytać go o rzeczy, które są kompletnie nieważne. Dziękuję za uwagę.